Przeszukaj go na początku, co ma.
Nie mam nic.
<laughs> Miał prawdę, nic nie ma.
Nie mam.
Panowie.
Nie no. A ma kartę SIM? Ma kartę SIM? Ma kartę SIM?
Nie, nic nie ma, nic nie ma.
Nie mam nic.
Ale kartę SIM ma chociaż?
No nic nie ma.
No nie ma telefonu?
Nie mam nic.
No nic nie ma.
Nie mam.
<laughs> Nie no.
Nie mogę.
No, nie
To jest.
Czekaj, ile ty jesteś na wyspie?
mam nic.
Ile jesteś?
Bo ja jestem ksiądz Getomil i, i ja nie noszę telefonu, bo to grzech.
Kurwa, księdza zajebaliśmy.
No księdza zajebaliście, księdza
Nie.
Ja pierdolę.
zajebaliście.
Chodź, bo to cię ksiądz to nas Jezus nie zbawi, jedziemy z nim na szpital.
Dobra.
Kurwa, ja chciałem marihuanę uzupełnić spod ołtarza, żeby...
Ej, dobra, bierzemy, <laughs> bierzemy auto.
Marihuanę chciałem...
Szybko z nim na szpital.
Dawaj szybko, jadę
Ale
Normalnie.
autem.
jedź jak najszybciej. Trzymaj się, ja cię kładę na tylnie siedzenie.
A, dziękuję, dziękuję za sługę Bożego. Eee, chcę cię uratować.
To szepnij pan dobre słowo Jezusowi o nas.
No.
Dobrze, se, szepnę, szepnę. I chuj, czaisz to, że oni... Że, że, że oni się dowiedzieli, że jestem księdzem i... I chuj?
Co, i zostawili cię?
Czekaj, bo mnie lagło. Ale mnie lagło, myślałem, że mnie zostawiliście.
A
Nie możesz mówić, że cię
O,
jesteś tu, panie?
lagło.
jest! Co jest?
E?
Gdzie pan był?
A ja nie wiem, ja, ja byłem e, e, u Pana Boga się pomodlić.
A.
A.
Ała!
Kurwa.
Ała, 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 nie dosyć, że kulka w, w, w głowie, to jeszcze kurde kręgosłup mi skręcicie.
<laughs> Jaki? Ała. No jeden teren, który nie umie jeździć. Przywalił już w znaki, jeszcze auto dymi.
Po co nieprawda?
Ty nie... Ja pitole.
No i teraz wierni...
Dobra, siedź w aucie, bo ty nie możesz z nim biegać, bo on ciężki.
I teraz wierni nie będą zadowoleni na mszy świętej, bo nie mam marihuany.
O. Czekaj. A, ale jest ty ciężki. Dobra, dam radę. Wsadzam cię na tylnie siedzenia i jelo, jedziemy.
Ty, ksiądz, ty masz na basie chociaż?
Co mam?
Na basie.
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
No.
Na basie czy...
Bujam się, bujam.
Ty na basie ma.
Nie mam.
Ej, bo typ nie ma na pasie.
A. A ty na... A masz coś przy... On nie ma nic przy sobie, żadnych pieniędzy nawet?
No nie ma nic, pustka.
Nie mam.
Nie mogę, dobra, weź YouTube za...
Wszystko w... Wszystko w banku.
Co ja, jak się to nie wyrzucę?
Ale to po co na szpital z nim, jak to pan nic nie
Dobra, mordo, ja go zawiozę do szpitala, ja taki nie będę, nie?
Ale nie do tego.
Chyba do kostnicy chcecie mnie zawieźć.
Jedziemy do tego.
Gdzie ty jedziesz?
Sen.
Ale to nie tędy.
A, co mi się jebło, co?
Jezu. Ty...
Czekaj, jebło mi się?
Nie wymawiaj imienia Pana Boga nadaremno.
Tak. A i co, i co? Widzisz?
Co ty powiedziałeś, Jezu? Się zacząłem modlić, ale kolega mi przerwał, to ja, on ma grzech już, nie ja.
Aj moto. Aj Johnny, bo ksiądz nie ma kasy.
Ej.
Nie, księdza się nie zostawia.
Kurwa, księdza się nie zostawia i chuj.
Czemu ja jadę autem? Tak.
Ja nie jestem tak, nie jestem takim chamem jak wy, panowie. Na Sandy.
Już nawet nie wiem, gdzie jesteśmy.
<laughs> Ty pie...
Dziękuję, będziesz, będziesz zbawiony.
Dzięki, dzięki. <laughs> Aj dobra. Je, ała.
Ej, ej, to wyrosło, wyrosło.
Wyrosło, no.
Rosło!
Dobra, mordzio, ja ci zaraz podjedziemy na szpital. Brawo.
Ja w prawo, proszę w prawo.
Ej, dobra, mordo, my podjedziemy pod szpital, ja ci dam sześć koła. Dam ci sześć koła i nie było tej akcji. Kumasz to?
E, e, rozumiem, rozumiem, e, pasuje, będzie
Nie widziałem.
Nie, nie, nie widziałeś nas, kumasz?
na remont dachu. Nie, nie, nie widziałem, będzie na remont dachu.
I dobre słowo powiedz. Do, do Boga.
Powiem dobrze słowo, jakby co, to jakby policja widziała, że dajesz kasę, to to na remont dachu kościoła.
Dobra, je, jedź, jedź pod szpital. No pod szpital jedź. Ja to.
Chyba mu się zasnęło.
A, no. No to powiedz to Peterowi, który nie umie jeździć. <laughs> Zastanów się. Dobra, mordo, pomogę ci. Pa, pa, cyk na barana.
A gdzie ty jesteś?
A, widziałem.
Sandy Ceres Me Medical Center.
Biorę cię.
Są, tym my wymy.
Ej, cyk.
Bo my tu już
A my, wy macie pięć koła, żeby mu dać?
Co księdzowi?
siedzimy, nie? Z jakimś chłopem.
No.
Nie, twoje mamy.
Nie mam.
A to nie ma.
<laughs> Czekajcie, panowie.
O, ciebie się nie pytam.
<laughs>
Ile to trzeba? Pięć koła.
Sześć.
Jak sześć?
No sześć.
Ty się dobrze czujesz?
Ja kurwa, sześć Adidas.
<laughs> Nie wiem, ale nie powiedziałem, że sześć.
To powiedział Igorek.
No.
Ja powiedziałem.
No, Igorek, jak sześć?
Widzę, że na lekcjach matematyki było oszukiwane.
A z matmy co masz?
Dzie dziękuję, że mnie odkułeś.
Czekajcie, bo muszę dać kasę.
E, księdzu,
Nie mam problemu.
Słucham, słucham.
będę mógł się spowiadać?
Będziesz mógł się spowiadać.
To, to ja cię chyba zajebałem, ale nie wiem.
A to ja ci, ja ci wybaczę, wybaczę ci.
Dzięki, dzięki.
Kazali
Na pewno jesteś księdzem?
Ksiądz.
wrogom, w, w, wrogom wybaczać.
A ty na pewno jesteś księdzem?
Amen.
Jestem ksiądz Getomil.
Aj dobra, to poczekaj tutaj, masz tutaj leżeć, ale zaraz ci, po, przyjadę tu.
Zaraz siebie mogę.
Kurwa, jakiś gang mnie dorwał. Pięć typa, kurde. Czy czterech.
No nie wiem.
No my jedziemy sobie gdzieś.
No, ale ja zrobiłem błąd, bo ja spierdalałem, a powinienem stanąć i oni powinni mnie zakuć.
No.
Znowu zrobiłem błąd.
On już idzie spać?
Czekaj, nie słyszę, bo tu
O, to nieźle.
No, co mówię?
Mówię, że ja powinienem stanąć, a ja spierdalałem, a oni do mnie strzelali.
<laughs> I co, i leżysz?
No, zawieźli mnie na pogotowie.
Ksiądz, jesteś tu? Jesteś.
Jestem, jestem.
A, dobra.
I dobra, masz na basie, masz na basie.
A dziękuję, dziękuję, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Proszę, proszę.
Nie widziałem, ja nic nie widziałem.
Dziękuję. Dobrze, ja też pana nigdy nie widziałem.
Ja nigdy pana nie widziałem.
Ja pana też.
Wiesz co? Dali mi sześć koła i chuj.
I jak pan, już wie pan, co tutaj zrobić?
Wiem, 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 tylko mnie, mnie jeszcze muszę e, trochę odleżeć.
Dobrze, dobrze. O, dobrze, dobrze.
Słyszałeś?
Co?
Typy mi dali sześć koła na odrodzenie się. Ale mam nikomu nie mówić, że ich widziałem.
A, ile dali?
Sześć koła!
<laughs> A, to git.
Ale mi się wydaje, że na odrodzenie chyba te sześć koła potrzeba.
Tam sześć albo osiem i pół.
I teraz muszę dusić E, aby?
Naciśnij E.
No, operuje mnie. Panie doktorze, ale tak trochę szybko, szybko, operuj, operuj.
Ale jeszcze się, jeszcze się spytali, czy na pewno jestem księdzem.